Łączymy z ratownikiem dyżurnym.
Dzień dobry. Dostałam numer od sąsiadki. Zaginął mój tata i zastanawiam się, czy mogliby Państwo jakoś pomóc.
Senior, będąc na spacerze z psem, upadł na chodnik i doznał urazu głowy. Trafił do szpitala, gdzie po kilku godzinach wyszedł w nieznanym kierunku, będąc ubranym w sweter, spodnie i klapki, w ręce trzymając białą kartkę. Rodzina natychmiast zgłosiła zaginięcie na policji. Szybko zaczęły napływać informacje od świadków, które były weryfikowane przez policję i nakładane na mapę przez planistów WGPR. Rodzina i policja zaczęła sprawdzać kamery monitoringu. Okazało się, że zabłąkany mężczyzna pokonał samotnie 21 kilometrów. Do wsparcia działań policji wyjechali ratownicy WGPR, PCK Poznań oraz OSP Śrem. Wyznaczony został obszar do przeszukania, w którym mężczyzna mógł zejść z głównej drogi. Z wykorzystaniem szperaczy, urządzeń GPS, kamery termowizyjnej i środków łączności rozpoczęli poszukiwania. Niska temperatura, opady deszczu oraz silny wiatr zmniejszały szanse na szczęśliwy finał poszukiwań. Wkrótce nastąpił przełom, który przyniósł nadzieję. Zespoły składające się z doświadczonych ratowników ujawniły na polu ślady stóp. Ślady należały do osoby wyczerpanej, bardzo zmęczonej. Ich trop ciągnął się 800 metrów, aż ratownicy ujrzeli osobę zaginioną. Wówczas przyszedł długo oczekiwany sygnał wzywania pomocy.
Wzywanie pomocy. Wzywanie pomocy. Wzywanie pomocy. Wzywanie pomocy.
Ochotnicy przystąpili do udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy, izolując mężczyznę od podmokłego podłoża i opadów deszczu. Wykorzystując pakiety chemiczne, koce, folię NRC oraz czapkę ogrzewali seniora do momentu przybycia zespołu ratownictwa medycznego. Pan Stanisław przeżył dzięki zaangażowaniu rodziny, społeczności, a także wiedzy i słusznym decyzjom podjętym przez ratowników i policjantów. Pamiętaj, nie bądź obojętny, kiedy widzisz osobę wyglądającą na zagubioną, ubraną nieadekwatnie do panujących warunków pogodowych. Osoby z zaburzeniami orientacji lub pamięci zatrzymują się co chwilę, rozglądają się, a następnie idą dalej. Twoja czujność i reakcja może uratować ludzkie życie. Kiedy zaginie twój bliski, nie musisz czekać 24 godzin, to mit. Zgłoś niezwłocznie zaginięcie pod numerem alarmowym lub w najbliższej jednostce policji. Czas odgrywa kluczową rolę. Zaginieni są wśród nas. Bądź czujny i reaguj.